Dzień dobry, dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Biuro Podróży Bieszczader tym razem wita w miejscowości Niebieszczany, powiat sanocki. Warto się tutaj wybrać, żeby zobaczyć wiele pięknie oświetlonych domów. Ten jest jednym z dwóch najpiękniej udekorowanych świątecznie. Teraz postanowiłem dla Was go tutaj obejść. Mam nadzieję, że już za chwilkę spadnie śnieg i będzie jeszcze piękniej tą całą scenerię świąteczną podziwiać. A jak widzicie, dzieje się. Zobaczcie tutaj. I z tyłu kolejny dom. Biuro Podróży Bieszczader nakręciło ten film i zapraszamy do Niebieszczan. Koniec.